Ok, czas na nasz mini Lego Park. Centralnym elementem tego parku będzie taki posąg z fontanną, taka statua, nie wiem w sumie jak to określić. W każdym razie jest taki świetny, świetny, naprawdę brakuje mi takich zestawów jak ten z Lego Creator. Tutaj są jeszcze takie ławeczki, jakiś rower, pies i człowieczek. To po prostu idealnie pasuje do tego, co chcę zbudować. Zamontowałem to mniej więcej na środku, przy okazji łącząc ze sobą dwie płytki trawiaste. Po bokach od razu zamontujemy ławki z tego zestawu. Wygląda to całkiem nieźle. Myślę, że zamontujemy sobie gdzieś tutaj z tyłu stół do ping-ponga. Nie powiem na razie, z jakiego zestawu on pochodzi, bo będę robił o tym zestawie osobny odcinek. Dorzuciłem oczywiście paletki. Oczywiście potrzebna jest tutaj jakaś roślinność, dlatego dorzucam drzewka. Myślę, że całkiem nieźle będzie tutaj pasować też taki parasol ze stołem. To chyba pochodzi z zestawu z food truckiem. Kolejna rzecz to taka mini fontanna. Fontanna pochodzi z tego zestawu z miejskimi akcesoriami, który ma takie bardzo nietypowe pudełko. Te rzeczy oczywiście wszystkie, które tutaj są, trafią też później. Chyba nawet coś już tutaj z tego zużyłem wcześniej. Wszystko to będzie w mieście, ale no, takimi detalami zajmiemy się gdzieś tam później, a może w sumie niedługo. To z tyłu zamontowałem taki płot. Zdaje się, że on był gdzieś w zestawie razem z jakąś koparką. Koparki będą później. Ja myślę, że ten płotek w miarę tam pasuje. Obok przyczepiam taki stolik z jakimiś kubkami i gazetą. To też było w zestawie z miejskimi akcesoriami. Przesunąłem też trochę ten stół ping-pongowy. Jeszcze pewnie go będę dziś też później przesuwał, bo tak nie jestem specjalnie zadowolony z jego miejsca. Dorzucam też taki koszyk z owocami tutaj z tego samego zestawu. Mam też takie dwa mini stoiska, ten chyba z lodami, tutaj są jakieś ciastka. Oba pochodzą z zestawu z kalendarza adwentowego, w którym mnóstwo jest takich małych, fajnych gadżetów. Zamontowałem to tutaj, obok też dodałem ziomeczka, który zarządza tym interesem.
Znalazłem też śmietnik, nie mam pojęcia, z jakiego on jest zestawu. Montuję go tutaj głównie ze względu na to, żeby spajał te cztery płytki ze sobą. Montuję też miskę dla psa z jedzeniem i oczywiście z psem. Myślę, że dodam też drugiego pieseła. I w sumie jeszcze trzeciego też dołożymy, mam dużo tych psów. Dodam też choinkę, nie wiem, czy ona będzie dobrze tam pasować, ale w sumie nie mam co z nią zrobić. Choinka oczywiście pochodzi z zestawu adwentowego. Myślę, że też gdzieś tutaj sobie zainstalujemy człowieczka na rowerze. Jak i choinka, to i Mikołaj. Przypuśćmy, że są święta, ale nie ma śniegu. Typa z kwiatami damy tutaj. Mamy ziomeczka, który jest jakimś badaczem. Ma lupę. Znalazłem taką chorągiewkę wbitą w krzaka. Nie wiem właściwie, skąd to jest. Coś mi się wydaje, że to było do tego pomnika. Nieważne. Mamy gdzieś tutaj jeszcze jeden rower. Tutaj montuję przy wodzie jeszcze barierki. I myślę, że tak to na razie zostawimy. Nie chcę, żeby tu było też zbyt gęsto od poszczególnych elementów. Niech jest trochę przestrzeni. Na pewno będziemy coś jeszcze tutaj później dodawać albo zabierać. Zobaczymy. To tyle.